Cześć, cześć, jestem Mikele, to jest kolejny odcinek na kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Survivala i dzisiaj bardzo ważna rzecz będziemy robić, ponieważ będziemy przenosić tych villagerów do mojej bazy. I będziemy to robić za pomocą tego tutaj sposobu, ponieważ już wam pokazuję, jak to działa. Patrzcie, zrobiłem coś takiego z dirta. Tutaj mamy łódeczkę i tutaj prowadzą tory. Tory, które prowadzą tutaj, tutaj, tutaj i do tego domku, gdzie zamknąłem tego villagera. I on sobie tutaj ładnie czeka, aż żeby go zawieść <laughs> do tego pokoiku, gdzie on wysiądzie i wsiądzie do łódki. Więc myślę, że to może się udać. Czekajcie, tylko sobie zrobię tak, że na początku zrobię tak i on może wejdzie. Jak nie wejdzie do tego sam, to ja po prostu go jakoś przepcham. Okej, jestem. I wezmę go jakoś tutaj za... Muszę go zaciągnąć tutaj. No nie opieraj się, kolego, nie opieraj się. Czy tutaj już jest? Okej. Już mamy mniej do... Okej, jesteś tutaj. Ja go wolę przepchać jakoś... No patrzcie, te villagerzy... O. Okej. Dobra, jest. Mamy go. On sobie tutaj będzie leciał, ja go trochę popchnę. Pomogę mu. Okej. I teraz tak. Robię tak. I tutaj mu niszczę to. Oj, co? Jakim cudem? Właź tu. Dobra, jest. Uff, dobra. <laughs> Ja już myślałem, że się nie uda, że on ucieknie, ale dobra, jest. Mamy go. Także robimy sobie tutaj wyjście. W ogóle mam to, więc wolę sobie tak to zrobić. I płyniemy z nim do bazy. Uj, sorka. Dobra, płyniemy z nim. To będzie nasz pierwszy villager. Jeszcze tylko dwa. I będziemy musieli je jakoś przesiedlić, w sensie takim, żeby dać im inne zatrudnienie. Jeżeli tak to mogę nazwać. Czekajmy. I może zrobię im takie domki tematyczne. Na przykład, jeżeli będzie bibliotekarz, no to może być jakaś biblioteczka, albo bibliotekę zrobię. Jeżeli będzie na przykład kowal, czy tam jakiś, nie wiem, czy on może być, to no zrobię jakieś tematyczne, nie? Coś takiego, żeby to fajnie wyglądało. Ale na razie musimy je dać gdziekolwiek i później będziemy się martwić tym, jak to tutaj zagospodarować. Dobra, już widzimy naszą piękną bazę i tylko pytanie, gdzie zostawimy go. Musimy mu zrobić właśnie też jakiś taki Taki jakby kącik na razie tutaj. Ja myślę, że go zostawimy gdzieś tutaj. Zrobimy sobie takie jakby też pomieszczenia małe. Patrzcie, tutaj zrobimy coś takiego. O, tu. Płyniemy sobie tak, zrobimy tak. Tutaj wypłyniemy. Zrobimy coś takiego. Teraz on tak, będzie miał tutaj. Zatkamy jeszcze, żeby on tu jakoś jakimś cudem nie wylazł. I dobra, niszczymy sobie tą łódkę. Ten sobie będzie tutaj siedział. Mam nadzieję, że nie zniknie. Bo jak zniknie, to będzie trochę przypał. Ale mam nadzieję, że nie zniknie. O, proszę bardzo, dopłynęliśmy. Robimy to samo co wcześniej, czyli tak jakby, o, zawrócimy sobie. Podpłyniemy sobie tutaj. Okej. Jest, pięknie. Tutaj sobie zamkniemy to znowu, żeby nam akurat nie uciekł ten nasz kolega kolejny, co będzie tutaj. I dobra. Wagonik bierzemy. I teraz musimy zrobić tak, że to nie będzie tutaj biegło, tylko to będzie dalej biegło, czyli tutaj już zrobiłem sobie taką ścieżkę, o. Tylko gdzie jest kolejny? Kolejny jest tu na górze chyba. Czekajcie, on tu jest, dobra. Czyli zrobimy sobie takie jakby... Najpierw też się zastanawiam, czy mi starczy tych torów, bo tak sobie myślę, że może nie starczyć. Na tych półblokach, w takich jakby w sensie zrobionych takich tu, nie można kłaść torów niestety. Dlatego no musiałem je zniszczyć. Muszę je zniszczyć tutaj też. I zrobić je normalne. O, proszę bardzo. Zrobimy sobie tak. Nie, czekajcie, czekajcie, bo tu wyjdzie nam. Dobra. I będzie tak, pyk. Pyk. O nie. Tu też nie można. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy to. Dobra. Teraz tak, dajemy mu tutaj to. On może wskoczy do tego. Czy on może wskoczyć do tego? Czy ty chcesz wskoczyć do tego? O, to jest właśnie pytanie. Halo? Proszę wskoczyć do tego. Czy ja go mogę... A, niech będzie. A nie. Okej. Prawie nie zabiłem wieśniaka. To znaczy villagera. <laughs> Ale na szczęście może jeszcze ma troszkę życia. Przetransportowany został, proszę bardzo. Teraz mu niszczymy tutaj Ten. No, patrzcie, znowu bym go... O, jest, dobra. Mamy go. Dobra. Jest, jest. Dobra, drugiego mamy. No i znowu kolejna rundka zrobiona. Piękne góry tutaj nam się wyłaniają nasze. No i pakujemy kolejnego villagera. O, widzę, że nie znikł na szczęście ten villager. Dalej tam jest. To bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że nic mu nie jest. Robimy to samo co wcześniej. Już mamy tutaj przygotowane. Proszę bardzo. Wchodzimy. Cyk, zamykamy. Proszę bardzo. Tutaj, tu, tutaj, tu, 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 tu. Okej, mamy to. I kolejna rundka, czyli już trzecia, ostatnia. Mam nadzieję, że się uda. I będziemy mieć trzech i to w zupełności wystarczy. To znaczy nawet dwa by wystarczyły chyba, bo można je rozmnożyć, ale trzy to już jakby wioska się stworzy i będą się respić żelazne golemy, które wykorzystam do farmy żelaza. Bo też właśnie chcę zrobić farmę żelaza z tych żelaznych golemów. A do tego właśnie potrzebuję, żeby ci villagerowie, żeby jakby stworzyli wioskę w mojej bazie i wtedy zacznie się respić ten Iron Golem, czyli żelazny golem. Dopływamy znowu do wioski. Znowu robimy to samo, czyli pyk tutaj. Nie wiem, czemu ja się w ogóle tu obracam, bo nie wiem, czy to w ogóle ma sens, ale obrócę się, niech będzie już. Dobra, mamy to. Tutaj zamykamy pyk, bierzemy, zamykamy to. I tak, to sobie odkrywamy, żeby on tutaj sobie wszedł. Okej. I tak, to zostawiamy, to zostawiamy, to niech będzie. Dajemy, bierzemy tory i kolejny jest tutaj. Czy on nie znikł, nie? Czy jest? Jest, dobra, jest. Na szczęście nic mu nie jest. To niech będzie tak, może być, okej. Chodźmy sobie tu. Tu, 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 tu. Dobra, starczyło na szczęście. I tak. Mamy tutaj naszego kolegę, którego trzeba jakoś zachęcić znowu. Oj, dobra. <laughs> To było szybsze, ale na szczęście w dobrą stronę poleciał, no bo nie miał już tam w drugą stronę jak. Więc okej. No on sobie tu leci, on sobie sam tutaj... Patrzcie. Roller coaster mu zrobiliśmy. Okej, mamy to. Robimy to samo, tutaj już raczej nic nie będzie. Złego się nie powinno stać. Okej. Wejdź sobie ładnie, dziękuję. No po prostu tu to działa perfekcyjnie. O, no patrzcie, jeszcze nie chce tutaj ze mną rozmawiać. Co za villager niemiły. Okej. Dobra, to już ostatni raz, kiedy płyniemy do bazy.
I myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Będzie troszkę krótszy, ponieważ no dzisiaj tylko zrobiliśmy to przesiedlenie tych villagerów. Nie zrobiliśmy nic takiego fajnego, nie budowaliśmy, ale w następnym odcinku planuję zrobić, to znaczy zbudować jakąś taką mini bazę w Netherze, to znaczy w sensie tam, gdzie jest portal, żebyśmy mieli po prostu jakieś takie bezpieczne miejsce w Netherze. No i żeby nas nic tutaj nie skrzywdziło, jeżeli wejdziemy przez portal i od razu tam, no żebyśmy mieli jakąś bazę właśnie przy tym portalu naszym. O, pszczoła, pszczoła. Okej. Także to w następnym odcinku. A jeszcze później myślę, że właśnie zaczniemy robić tutaj villagerów. Zaczniemy je rozmnażać, robić dla nich jakieś właśnie temat. O Jezus, myślałem, że coś się stało. Myślałem, że on wypadł z tej łódeczki, ale na szczęście jeszcze jest. Jeszcze się trzymasz, kolego, nie? Okej, chyba mało rozmowny, ale miejmy nadzieję, że wszystko z nim w porządku. Także, no, będziemy robić już tam za dwa odcinki, może dwa, trzy. Będziemy robić właśnie tą wioskę naszą i robić dla nich domki, które będą fajne, albo w ogóle, czekajcie, czy domki, czy bardziej taki... Nie, no myślę, że domki zrobimy, to by było fajne, no ale żeby też oni nie uciekali, to muszę jakby, no im zrobić, no takie zamknięte te domki, nie? Żeby nie uciekali. No ale to jeszcze pomyślę. Dobrze, już mamy tutaj <laughs> trzech kolegów. No i super. No i mamy już trzech villagerów. Misja udana, misja na dzisiaj spełniona. Jestem zadowolony z tego. Mamy tutaj trzech kolegów i oni będą nam bardzo przydatni na w sumie cały czas. Będę od nich handlował, będę od nich brał różne książki. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić lajka, możecie też zostawić subskrypcję i wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Chciałbym jeszcze podziękować na szybko za aktywność. Bardzo mnie to cieszy, że jest dużo łapek w górę i dużo subskrypcji przybyło. Mam nadzieję, że wam się podoba to, co robię i piszcie komentarze, co chcecie też zobaczyć. Będę na pewno je czytał, wszystkie czytam komentarze, także piszcie śmiało i no to wszystko. Na razie, cześć się do następnego odcinka, hej!